Panie dyrektorze. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja muszę zdradzić pewną tajemnicę. Pan dyrektor, podobnie jak ja, jesteśmy absolwentami tego samego uniwersytetu. Teraz nasza alma mater nazywa się Śląski Uniwersytet Medyczny, ale za moich czasów, za naszych czasów, panie dyrektorze, to była Śląska Akademia Medyczna. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja jestem farmaceutą i przedstawię kilka wybranych innowacji, ponieważ farmacja nie istnieje bez diagnostyki laboratoryjnej, nie istnieje bez medycyny. Będą to innowacje oczywiście wysoce arbitralnie i subiektywnie wybrane przeze mnie, a na koniec też powiem parę słów o naszych badaniach, które również pewien charakter innowacji mogą wyczerpywać. Szanowni Państwo, co rozumiemy pod pojęciem innowacji? Czy innowacja to jest zawsze coś nowego? Nie. Innowacja to albo wprowadzenie innowacyjnego produktu, opatentowanie, wdrożenie i czerpanie też z tego korzyści, bo to po to tak powinno być. Albo też zaproponowanie nowych zastosowań dla już znanych, czasem, powiem kolokwialnie, starych aktywnych substancji farmaceutycznych. Dzięki modelowaniu molekularnemu mamy taką możliwość. Możemy, może nie bezkosztowo, ale znacznie taniej i bezpieczniej zaproponować potencjalne nowe zastosowania. Strategia innowacji. Od czego zależy? Od czterech czynników. Przede wszystkim od kreatywności, innowacyjności menedżerów. Tutaj znowu przywołuję pana dyrektora. Czyli menadżer co powinien zrobić? Po pierwsze, określić zakres prowadzonej działalności innowacyjnej. Następnie po drugie, wybrać, czym chce się zajmować, czyli jakim rodzajem innowacji będzie się zajmował. No i to, o czym głównie była mowa podczas pierwszego panelu, czyli pozyskaniem źródeł finansowania. Można to zrobić samodzielnie, można to zrobić we współpracy z partnerami. Jest jeszcze trzecia opcja, można innowacje kupić. Niestety w naszych realiach może to być trudne, jeżeli nie niewykonalne. Wreszcie i najważniejsze, jeżeli z innowacji nie będziemy czerpać korzyści, to po co ta innowacja? Czyli właściwe wykorzystanie innowacji. Czyli trzeba określić, czy ona będzie dla klientów wewnętrznych, czy będzie komercjalizowana samodzielnie, czy może we współpracy, a może ją sprzedamy i na tym zyskamy. I pozyskamy środki na kolejne badania naukowe. Po co? Żeby tworzyć kolejne innowacje. Jeżeli porównalibyśmy dorobek naukowców, czy to z zakresu biotechnologii, czy nauk farmaceutycznych z uniwersytetów ze starej Europy, ci naukowcy mają znacznie mniej publikacji. Dlaczego? Bo ci naukowcy współpracują z firmami farmaceutycznymi i wynikiem tego są patenty i wdrożenia naturalnie.
Ale mowa o pandemii. Co stanowi ten tak zwany trigger-like mechanism dla innowacji, wdrożeń, wynalazków? Czy będzie to wojna? Niestety tak. Czy będą to światowe załamania rynkowe? Też. Czy pandemia? No też należy udzielić odpowiedzi twierdzącej. Czy zatem pandemia była katalizatorem? Tak, ona była swoistym katalizatorem dla różnych dziedzin, także dla nauk medycznych i farmaceutycznych. Oczywiście powiem to, od czego zacznę, powiecie Państwo, już o tym słyszeliście. Tak, ale nie możemy tego pomijać. Pierwszym i można powiedzieć najważniejszym osiągnięciem były szczepionki, technologia mRNA, jak również nośniki. Nośniki leków, innowacyjne formulacje, w tym nanocząstki lipidowe. Także zestawy do tak zwanego samodzielnego testowania. Dlaczego pandemia zrewolucjonizowała technologię szczepionek i jakie korzyści nam ona przyniosła? Po pierwsze, szczepionki nie tylko oddziałują na przeciwciała, także na limfocyty T, także uczestniczą w interakcjach z mutacjami oraz mogą służyć eliminacji przewlekłych infekcji, jak również komórek rakowych. Pewną innowacją, do miana innowacji aspirowały inne zastosowania leków. Na pewno słyszeliśmy o hydroksychlorochinie, o azytromycynie, o deksametazonie, tlenku azotu, kolchicynie, którą już pan dyrektor tutaj był łaskaw przywołać do tablicy, famotydynie czy losartanie. Wreszcie trzeba wspomnieć także o innowacyjnych systemach terapeutycznych, które wykorzystują starą grupę leków, jaką są sartany, wraz z substancjami dodatkowymi, koformerami, które modyfikuje właściwości fizykochemiczne substancji, dostępność farmaceutyczną, biologiczną, co z kolei może wpływać korzystnie na przebieg choroby. Czy zatem taka postać leku, formulacja aspiruje do miana leku antykowidowego? Nie. Ona wspomaga farmakoterapię chorego z COVID-em. Wreszcie wspomnieć trzeba o szybkich testach kasetkowych. Niby błahostka, ale jednak na dużą skalę. Wreszcie innowacje w dobie COVID-u, w dobie pandemii ostatnich lat, także w świetle nauk farmaceutycznych, to robotyka. Dlaczego robotyka? Robotyka umożliwia komunikowanie się na odległość pomiędzy pacjentem a klinicystą, także farmaceutą. Co jeszcze robotyka umożliwia? Monitorowanie parametrów życiowych chorego, dezynfekcję, wreszcie dostarczanie środków medycznych, jak również Wykorzystywana bywa także do celów diagnostycznych oraz do wytwarzania i produkowania aktywnych substancji farmaceutycznych, tudzież szczepionek. Sztuczna inteligencja, szanowni państwo. O sztucznej inteligencji można powiedzieć wszyscy słyszeliśmy, ale nikt nie widział, czyli trochę jak z witaminą C lewoskrętną. Jest mi to szczególnie bliskie, bo jestem farmaceutą, tudzież z jednorożcem. Ona jest wykorzystywana już na dobre, na przykład w przebiegu zastosowania i drukowania przestrzennego, czyli słynne 3D printing. Pierwszy lek został opatentowany w roku 2015 i wcześniej opatentowany i już wprowadzony do lecznictwa w Stanach Zjednoczonych i dopuszczony przez FDA. Czy to jest nowość? Nie. Natomiast sztuczna inteligencja, podobnie jak machine learning, jest wykorzystywana także w przebiegu drukowania 4D, bioprinting i 5D. Szanowni Państwo, czy druk przestrzenny to jest przyszłość? Prawdopodobnie tak. Póki co 3D ma istotne ograniczenie, czyli czas. Czas, wadę, czyli długość procesu technologicznego dało się wyeliminować poprzez modyfikację 4D, a z kolei trudy z wytwarzaniem krzywizn wyeliminowano, stosując druk 5D. Do czego druk przestrzenny bywa wykorzystywany w naukach medycznych i naukach farmaceutycznych? To testowanie nowych leków na komórkach czy modelach komórkowych. Wreszcie, szanowni Państwo, drony. Drony to także przywołam termin, który pan dyrektor był łaskaw wymienić, czyli epidemiologia. One w tej dziedzinie również znajdują zastosowanie. Także dostarczanie, suplementacja wyrobów medycznych, produktów leczniczych oraz diagnostyka także wirusologiczna. Kolejna, można powiedzieć, innowacja to leczenie raka w warunkach domowych, leczenie raka w warunkach domowych, co niejako zostało wymuszone przez warunki pandemiczne. Kolejna innowacja to rozwój przezskórnych form, transdermalnych form dawkowania leku. Przykład to lek stosowany w szpiczaku, bortezomib. Korzyści, szczególnie w odniesieniu do pandemii, są istotnie zauważalne. Kilka słów na temat inteligentnych bandaży. W tym przypadku również sztuczna inteligencja znajduje zastosowanie. Jest to system bioelektryczny, który posiada obwody wykrywania, obwody bezprzewodowe wykrywania i monitorowania środowiska regeneracyjno-reparacyjnego. Monitoruje zarówno pierwszą fazę, czyli krzepnięcie, zapalenie, biosyntezę, jak i remodeling. Rana goi się szybciej, około o 25%, czas gojenia jest skrócony.
Korzyści ze względu na macierz pozakomórkową wynoszą około 50%, czyli jest regulacja, korzystna regulacja odkładania kolagenu typu trzeciego, czyli tego, który decyduje o gojeniu bezbliznowym i również o korzyści, jeżeli chodzi o wpływ na biosyntezę i akumulację kwasu hialuronowego, z którego, jak wiadomo, jesteśmy stworzeni. Warto również wspomnieć o dokonaniach naukowców Imperial College of London, czyli to są mikropęcherzyki pozakomórkowe pochodzenia czerwonokrwinkowego. Jako to są niewielkich rozmiarów sfery, które służą do transportowania leków, aktywnych substancji farmaceutycznych, takich jak na przykład aktywator plazminogenu, który cechuje się krótkim okresem półtrwania i wrażliwością na inaktywację. Nie możemy również zapomnieć o środkach, które przeciwdziałają i neutralizują biofilm. Dlaczego biofilm jest tak naglącym problemem nieustannie i nierozwiązywalnym? Otóż dlatego, że powoduje on średnio, i są to szacunki wybitnie, liczby wybitnie niedoszacowane, około rocznie blisko 350 tysięcy zgonów. Biofilm występuje u około 14 milionów ludzi co roku. Innowacja to zastosowanie surowców pochodzenia naturalnego, mianowicie roślin gesho, które wykazują nieporównywalną względem dotychczas stosowanych środków przeciwdziałających biofilmowi aktywność. Szanowni Państwo, na koniec, bo czas biegnie nieubłaganie, powiem o badaniach, których miałem przyjemność być drobną cząstką. Otóż to są badania, które trwały tak naprawdę od 2005 roku. Najpierw oceniliśmy skuteczność surowca pochodzenia naturalnego w postaci prostej formulacji, mianowicie maści. Stosowaliśmy to względem oparzeń wygenerowanych u świni. Potem w kolejnych dniach oparzenia pobieraliśmy tkankę w trzecim, piątym, 10, 15, 21. Potem ocenialiśmy markery łącznotkankowe i potwierdzając skuteczność surowca naturalnego, wytworzyliśmy, pan profesor Kasperczyk wspólnie z zespołem opracował technologię elektroprzędzenia. To jest technologia, która pozwala regulować precyzyjnie uwalnianie i czas działania substancji czynnej. Możemy opracować precyzyjnie czas, w którym opatrunek pozostaje na ranie. Nie ma potrzeby zrywania opatrunku, tym samym uszkadzania tkanki łącznej powstałej w miejscu łożyska oparzenia. Póki co wytworzona innowacja pozwalała na inkorporację substancji czynnej w polimer. Substancja czynna była integralną częścią polimeru. Dalszy rozwój badań, dalsze działania to elektrospinning koaksjalny, czyli będzie plecionka nici i każda nić będzie miała polimer, który będzie miał inną substancję czynną zintegrowaną. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jak powiedziałem, to były wybrane subiektywnie innowacje. Dziękuję, panie dyrektorze. Życzę Państwu owocnych obrad. Dziękuję.